Cześć Wam. Dzisiaj taki spokojny filmik, bo no jak zawsze robimy teraz codziennie. Dzisiaj Wam pokażę, jak zaparzyć herbatę w tym czajniku, bo powiem Wam, bardzo dużo osób się pytało. Tak samo jak się pytało, czy mogę Wam wysłać taki czajnik, kupić i wysłać. Słuchajcie, mojej mamie też się spodobał. Jeżeli da się wysłać, ja dam Wam znać, bo mojej mamie może sprezentuję taki czajniczek. Więc od razu mówię, nie będę pojedynczo mówić, co macie robić, tylko zobaczycie filmik i będziecie wszystko wiedzieć. Więc pokażę Wam jeszcze, jak mi trawa wyrosła. Zobaczcie, jakie ja mam włosy. No ale nic. Pracuję ciężko, więc mogę nie wyglądać. Słuchajcie, a tak wygląda moja trawa. Zaraz Wam pokażę. Zobaczcie, jak rośnie. Już takie kępki się pokazały. Więc już coraz, coraz piękniej. <laughs> Na całości. I wiecie co? To strasznie cieszy, jak coś rośnie. Podlewasz codziennie i codziennie widać, że jest więcej. Tam też już się pięknie pokazała. Zobaczcie. I co jeszcze, to powiem Wam, że Natalia z kanału Moje Życie w Polsce, bardzo fajny kanał, miała rację, napisała mi komentarz, że zobaczysz, Monika, zaczniesz coś sadzić. No i wiecie co wymyśliłam? No wymyśliłam, bo przecież powiedziałam Wam, że tutaj będzie trawa wszędzie. Jak już wszystkie te pomidorki znikną, bo będzie trawa, ale przecież ja mam chrzan. Ja mam chrzan, który już mi rośnie w doniczce. Przecież ja mam jeszcze pietruszkę do zasadzenia. I tak sobie wymyśliłam, że tu, w tym miejscu, sobie taki kawałek ogrodzę Wiecie, taką bramkę, żeby tu mi psy nie wleciały. I tu <laughs> właśnie będzie taki ogródek mój, taki nieduży, tylko taki, żebym miała troszkę właśnie chrzanu, trochę yy, pietruszki, marchewki, no, żebym, wiecie, yy, coś tam mogła robić. A miała być tylko trawa, ale no, no nie może być, no nie może być, bo przecież yy, no <laughs> jak to ja nie sadziłabym nic, więc, więc wymyśliłam, yy, że tutaj posadzę, znaczy posadzę, no teraz na razie nie będę siać pietruszki i marchewki, bo to już jest za późno, ale, yy, ale już mój chrzan, tylko będę musiała nawieźć ziemi tam, więc yy, mam tylko jeden worek, więc nie opłaca mi się tego robić teraz. Yy, dopiero po weekendzie to zrobię. Yy, zresztą też muszę jakiś płotek skołować. Yy, zobaczymy, yy, jaki to będzie płotek. Poczekajcie, bo muszę przejść. I te nasze schody, no jeszcze niedokończone, bo robimy salon. Jest już pięknie, powiem wam, w salonie. Ramazan się sam napracował z przyjacielem. Ja na razie tam nic nie robię, tylko jestem od <laughs> herbatki, więc chcę wam pokazać, jak ją robię, żebyście sami mogli spróbować, bo jest naprawdę mua, ciok guzel, bardzo piękna <laughs> i bardzo smaczna. Słuchajcie, ja już sobie prawie wszystko przygotowałam. Mam wodę, mam trochę brykietu, mam, o, tutaj sąsiad mi y, naniósł drzewa, żebym miała, no i oczywiście moje krzesełko. Zaraz sobie przyniosę herbatkę, czajniczek i robimy herbatę. Turecki çay. Kochani, pierwsze co, to musimy nalać sobie wody i wodę nalewamy tutaj, do tego pojemnika. Czekajcie, o, to musi być tak. Zamykamy.
O. I dajemy komin. Następną czynnością to jest rozpalenie tego czajniczka, więc ja sobie układam trochę papieru tu. Teraz sobie układam drewienko na papier. Nawet jak będzie trochę za duże te drewienko, to tym się akurat nie przejmujcie, bo to się wszystko wypali. Oczywiście na początku trochę szkoda, bo widzicie tutaj już osmaliłam trochę, ale kazali mi się nie przejmować. To jest czajnik właśnie po to i to znaczy jest używany. Dobra. Trochę rzucamy tutaj, żeby się paliło też z tyłu, bo ma się porządnie rozpalić. Dobra, i teraz potrzebuję zapalniczkę. Słuchajcie, zapalniczkę też musiałam pożyczyć od sąsiada, bo oczywiście co idę do sklepu, to zapominam. No ale jak się nie pali, my nie palimy w domu, no to niestety tak jest, no nie? I podpalamy. No. Widzicie, jak się dymi? To znaczy dobrze. Podobno. Proszę. I tak musi się rozpalić. Czekamy.
Pali się, pali. Widzicie, jak pięknie? Rozpaliłam za pierwszym razem. Mam już wprawę. I jak widzicie, już się rozpala, ale w tym czasie sobie przygotujemy herbatkę, żeby się już zaczęła gotować. I teraz mam czajniczek, widzicie? To oni nazywają moduł. No to więc w takim razie do czajniczka wlewamy, jak już się tam trochę zagrzeje woda, wlewamy tą wodę. Ja akurat powiem Wam, że piłam kawę, więc mam zagotowaną wodę w innym czajniku. Sobie nalałam troszeczkę wody. Teraz nie wiem, czy to widzicie. Troszeczkę tak na dnie, żeby było. I teraz nasypię do tej wody herbatę. Herbatę mam oczywiście, dla mnie jest ta najlepsza. Jest półkilowa. Już powiem Wam, że tyle wypiliśmy. Prawie pół. Ja nalewam, o, widzicie, jaki ogień jest? Ja nasypuję, nasy, nalewam, chciałam powiedzieć, nasypuję dwie takie pełne łyżeczki, miarki, można powiedzieć, pełne miarki i sprawdzam. Teraz Wam pokażę. Tej herbatki jest tyle i wydaje mi się, że będzie ok, bo ostatnio wsypałam y, trzy i pół i była stanowczo za mocna jak dla mnie, więc to zostawiamy tak i idzie o, na tą podstawkę. No i teraz czekamy, aż się całkowicie rozpali. Ale za czym jeszcze się rozpali tak całkowicie, to oczywiście dodajemy troszeczkę drewna. No. Widzicie, jak się pięknie pali? Jeszcze w międzyczasie musicie wrzucić też brykiet, bo wiadomo, drzewo się szybko wypali, a brykiet jednak trochę zostaje. Uważajcie i powinniście to robić w rękawiczkach, ale yy, ja już zużyłam swoje, więc wrzucam bez. Trochę mi wypada. Nie róbcie tak jak ja, bo to niebezpieczne.
Ale wybiorę same takie duże kawałki. Jeszcze trochę drewienka. I czekamy. Słyszycie? I teraz ja sobie zawsze zaglądam, o, tu. Gotuje się. Więc jak się gotuje, to trzeba, umyłam rączki, to trzeba zalać. Jeszcze Wam pokażę. Ta herbatka się, widzicie, już zaparzyła lekko. I teraz dolewamy wodę. Nie dużo, bo ona nie jest y, mocna, więc tylko trochę wody. Ja akurat tyle zaleję. Dla nas dwóch dzisiaj wystarczy. Nie będzie, nie będziemy mieć dzisiaj gości. I zamykam. I gdyby teraz, bo wylałam z tego czajnika wodę, gdyby zabrakło wody, to wlewamy, zaraz Wam pokażę jak, wlewamy przez te dziurki. Nie bójcie się, że rozlewacie, ale tak wlewamy. Jest. I kładziemy z powrotem. I dokładamy teraz drewna. Takiego większego.
I czekamy. Niech się rozpali. Chciałam jeszcze tylko powiedzieć, bo już raz mówiłam, ale są nowe osoby, więc nie wiedzą. Ja zawsze do tego czajnika z herbatą wrzucam jedną kostkę cukru. Niestety dzisiaj mam białą kostkę cukru, cukru zawsze używam brązowej, ale tutaj niestety tylko białą posiadam, ale wrzucam, proszę. Wtedy jest zabijana teina, znaczy nie zabijana, ale jak to lekarz mi powiedział, że teina i kofeina powinna być chociaż odrobinkę słodzona, więc wrzucam jedną kostkę na cały czajniczek. A jak widzicie, że trochę za mocno się pali, to oczywiście radzę trochę zamknąć. Wtedy ten ogień nie będzie tak mocny. I czekamy. A tak przy okazji, za czym jeszcze herbatka się zrobi, to chciałam się pochwalić. Zarejestrowane mamy już psy w związku i to jest dyplom, dyplom, rodowód y, naszego Oreo. Chaos też ma oczywiście. Oreo jest na mnie, a Chaos na y, Ramazana, więc takie piękne mamy. Tutaj z tyłu jest chip, musimy go zaczipować. Jest to w sumie europejski już taki rodowód, więc teraz sobie już mogą przychodzić ile chcą. Nikt już nie powie, że to są pitbulle. No i słuchajcie, herbatka już jest gotowa, więc bierzemy szklaneczki. Ja nie mam podstawek, bo y, zostały w domu. Też nie powinna być tacka, ale mamy tutaj warunki, jakie warunki mamy. Więc teraz nalewamy herbatkę. Ja akurat piję słabą herbatkę, więc to jest dla mnie akurat Ramazanowi trochę więcej. Proszę. Jaka piękna, kolor piękny jest. I teraz bierzemy I nalewamy. Dolewamy herbaty. Jedna jest. Teraz druga. Moja. Widzicie ten kolor? No i kochani, testujemy. Ja sobie wygodnie siedzę na krzesełku. Widzicie? No, żebym nie spadła do tyłu, ale nie. Raczej nie spadnę, jeszcze mam, jeszcze mam trochę miejsca. Kolor jest śliczny, przejrzysta jest, więc to jest dobry smak. I teraz próbujemy, czy jest dobra. Mm, dobra. Taka dobra herbata, że wierzcie mi, uwierzcie mi, nie wierzcie mi, uwierzcie mi, że mogłabym ją pić i pić. A odkąd tutaj pracujemy codziennie, to wybijam chyba po dwadzieścia szklanek herbaty. Więc smacznego. Mm. A, i jeszcze tak przy okazji. Takie parzenie herbaty trwa y, około czterdziestu pięciu minut. Wiadomo, ja Wam pokazuję to w skrócie, bo no nie chcę Was zanudzać czekaniem, więc y, to, co widzicie, to jest skrót, ale tak około czterdziestu do czterdziestu pięciu minut taka herbatka się parzy. I naprawdę, uwierzcie mi, jest całkowicie inny smak niż taka z gazu. I to mówię na serio, chociaż powiem Wam szczerze, że y, ja byłam kawoszką, a teraz jestem herbaciarą. <laughs> Bardzo dobre. W tym miejscu będziemy się żegnać. Ja sobie będę pić herbatkę, a Wam życzę miłego dnia, wieczoru, bo puszczę ten filmik wieczorem, więc miłego wieczoru, spokojnej nocy i do następnego filmiku. Görüşürüz.